Hejoszki, ja jestem Albinaska i witam was w kolejnym odcinku z gry DST. Jest to już 25 odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba i zapraszam do oglądanka. Pochodnie? Mam pochodnie. Zostaw moją zgniliznę z nią. To jest moja zgnilizna. Au. Aha. I raptem przestajesz mnie bić, tak? Taki jesteś mocny, tak? Dostajesz wpiernicz i raptem... No w sumie to dostałem wpiernicz, jednak nie chcę się z tobą bić, wiecie, na pokojową ścieżkę. Dupa, nie pokojowa ścieżka. Stworzę sobie farmę. Boże, ja miałam zrobić to gówno, no. Gdzie jest moja pałka? Pałka mocy. Moja pałka mocy, chodź tu do mnie. No, to miałam stworzyć. Jeszcze motykę potrzebuję. Dobra. I to wsadzę tu, to wsadzę tu. I zjem to. I wezmę nasionka. Got. <coughs> Dźwięki Myrtany są spoko. No właśnie chyba znowu to, Boże, grał w to. A nie gram już w niego 3-4 lata, bo ile można. Też dla mnie ludzie nagle mi mówi, że znowu gram w Gothica lub Fallouta New Vegas. Gothica grałem w gimnazjum też, wtedy był stary, potem miałem długą przerwę, aż tu nagle Kroniki Myrtany. Trzeciego HFG jak hardcore fana Gothica poznasz potem, że musi go przejść średnio raz do roku albo dwa razy w roku. No poza tym jak się obrazi, kiedy powie, że gdy która na obstranę <laughs> tak, to też.
Jak wkurwić każdego fana Gothica. Dziękuję za followkę. Nie wiem, nie rozumiem tej gry. I nie muszę. No bier tą łopatę do ręki. Czy Albi umie w ogródek? Nie. Jakby co? Tak tylko ostrzegam. Ja tutaj mam, o, mam to. Nie zawaham się tego użyć. A, bo ja w Niemczech siedzę, więc może dlatego? Ja cały czas dostaję reklamy typu Winter is coming, trzeba się razem stygować i bla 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 bla. Tyle pamiętam z tej reklamy. Cześć, Amon. I potrafiłem dostać 5 razy pod rząd. Kiedy wiadomo, że pole jest oblane? Teraz? No cóż, jakby coś to przyleję po prostu. Muszę je z nim gadać? Dobra, Albi zostaje ogrodnikiem, czat. No gadaj z nim, no. Ale robi audiobook, bla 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 bla, cyce, dupa, dupa, no i teraz cyce. Nieprawda, o cycach tyle nie mówię. Jak już mówię o cycach, to mówię buba. Częściej jest dupa, dupa, dupa i bla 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 bla. Niepa, niepa.
Dobra, trzeba jeszcze jedną skrzynkę stworzyć. Albo nawet dwie jeszcze. Wiem, że kroniki to więcej, bo kroniki to jest chyba mod do Gothica, tak? Z tego co kojarzę. No, to ja wiem akurat o tym. Mówię, znajomy grał. <coughs> Mówię, że naprawdę wszystko mi się psuje. Wiem, jarał się tym modem. Masakrycznie bardzo, ja takie, okej. Mów do mnie, ja posłucham, a raczej udaję, że posłucham. Dobra. Ja bym chciała się może gdzieś wybrać. Albo żeby resztę świata zwiedzić. Bo w sumie ten świat jest jakby nie patrzeć ograniczony. A jeszcze tutaj środeczka nie mam. Zresztą nie będę mieć tutaj środeczka raczej. Bym wybrała się ewentualnie jeszcze do podziemi, bo wiecie, że szukam niebieskiego, Boże, nie niebieskiego, tylko fioletowego kamienia. I myślę, że przydałoby się tam mimo wszystko pójść. Bo no właśnie nie za bardzo, bo tutaj cmentarze te wykopałam. Te cmentarze wykopałam. I nie widzę żadnych innych cmentarzy. Znaczy jeszcze mam tutaj do zwiedzania świat na dole.
Ale ogólnie no to zwiedziłam. I bym chciała się do ruin udać. Tylko muszę trochę więcej żarcia załatwić sobie chyba. Wiecie, do Chestera muszę też spojrzeć i go wyciągnąć. Nie schowałam w końcu tej czapki? To nie mam... Może tym się da nakarmić? A, śpi. No, brakuje mi już <laughs> trochę żarcia. Dobra, skąd idzie Rąsio? Stąd. Rąsio, kysz. Idziemy mi stąd. O nie, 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 nie. <laughs> Ja zdążyłam. Łatwo z tobą, Rąsio. Przydałoby się też znaleźć, wiecie, Chestera tego podziemnego. Dobra, czy mogę cię tym nakarmić? No mogę, dobra. Wezmę 3 pierogi, bo na więcej mnie nie stać. I ewentualnie bym mogła zniszczyć domki królików i sobie tutaj postawić na powierzchni. Żeby mi ewentualnie z tymi pająkami się biły. Dałoby się jakoś do tego doprowadzić. Diupa, diupa. Dokładnie tak. Diupa, diupa.
<coughs> Przepraszam. Wiem, że też pod ziemią są ruiny, gdzie są jacyś przeciwnicy. Więc idę na wyprawkę. Wezmę kilka jeszcze tych do świń może. Żeby mieć na kask przy okazji. Dobra, wezmę całość. Wezmę trochę drewna. Siekierę mam, to mam. Dobra. Idziemy. Ja nie wiem, czemu jest taki irytujący. Znaczy, wiem, że jest irytujący, o. Ale czemu? Czemu ktoś stworzył animację, po co to ludziom, to ja nie wiem. <laughs> O, ja bym przeszła. Tak na szybko, ewentualnie tutaj pozbierać kwiatki. Ewentualnie tym przejściem i tutaj pozbierać kwiatki, co nie? I się po prostu wrócić zaraz. Ewentualnie. Ewentualnie wejść do tego przejścia tutaj. To nie byłoby takie głupie, albo tutaj. W ogóle tutaj jest królowa. Po prostu wiem, że potrzebuję kwiatków. No, całego drewna nie pozbierałam. Czekajcie, bo ja miałam przejść ewentualnie tutaj. Nie, nie potrzebne mi w sumie marchewki. No wiem, że siada.
To jest królowa. Z nią nie chcę mieć za bardzo nic do czynienia. Trochę się jej boję. Przynajmniej na ten moment. Przynajmniej tych się nie boję. Dobra. No i psycha odnowiona. Można iść do dziury, która jest tutaj. O, stwórz to. Znaczy, tak czy siak zaraz mi spadnie psycha, co nie? Dobra. Trzeba poszukać ruin. Bo potrzebuję, no, tych nieszczęsnych kamyczków, żeby stworzyć tam broń taką śmieszną, wiecie. Z cienistego tego badziewia. Wiem też, że w ruinach są jakieś części do robienia z... Boże, ja tego nie mam, latarni. Myślę, że mogłaby się przydać. Zamiast tego pochodni. Ej. Czy ja nie mam przypadkiem tego w bazie? Jeśli mam, to przyps.
Jeśli będę miała szczęście, to spadnie mi na głowę kamień, ale z tego co widzę, nie miałam takiego szczęścia. Dobra. Nie wiem, jak się szuka tego. Jak się szuka ruin. Więc po prostu pójdę przed siebie. Cześć, Kret. <coughs> A, w sumie to za bardzo do jaskini nigdy nie wchodziłam, co nie? No to wiem, że odpowiedniego biomu szukam. To tyle. To tylko tyle wiem. I nic więcej. To znowu ja. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę, fapkę, czy suba z dzwoneczkiem, ewentualnie komentarz. Zapraszam Was też do linków w opisie i na moje streamy, które są praktycznie codziennie. I trzymajcie się tam. Bajo! <laughs>